Cześć, siemanko, szybka wrzutka i pytanie do tych, którzy jeszcze ogarniają. Czy wy tak samo jak ja żygacie tym całym kurwa światem A I dookoła? Bo ja osobiście mam tego dosyć. Nie ma już fajnej muzyki, nie ma dobrej muzyki, której można posłuchać. Co trzeci utwór słyszę jakieś wygenerowane gówno przez A I, co normalnie aż kurwa uszy więdną. Jakieś filmiki, jakieś, nie wiem, głupoty, wszędzie gówno, sam syf taki, że mam ochotę normalnie wypierdolić ten telefon przez okno i, i nie wracać do tego świata internetu, bo to, co się tutaj dzieje, to jest normalnie koniec świata. Naprawdę, ludzie, przestańcie używać tego, kurwa, aż nadto, przestańcie ciągle, nie wiem, generować gówna, jakieś piosenki i wszystko inne, bo normalnie ten świat, kurwa, już idzie na psy. Dajcie proszę znać w komentarzach, czy wy tak samo jak ja zauważacie, że ten świat obraca się w tak naprawdę sztuczny i mało inteligentny, kurwa, yy, świat, jaki ja znam z przeszłości, że nie ma już w tym świecie ani artystów, ani duszy, ekspresji naturalnej, emocji, uczuć w, w muzyce czy, czy gdziekolwiek, nie? Bo szkoda gadać. Także pamiętajcie, nie bądźcie leniwymi dupami, twórzcie, twórzcie od serca, twórzcie z duszy, a nie za pomocą czata G P T i wszystkich innych gówien. Bo droga na skróty to droga donikąd. Pozdrawiam!